Marcin Gortat został ojcem. Cudne zdjęcie malucha w sieci. Znamy imię i płeć. Rodzina Marcina Gortata właśnie się powiększyła. Sportowiec i jego żona pochwalili się narodzinami maleństwa. Jakie imię wybrali? Marcin Gortat jest mężem Żanety Stanisławskiej. Życie prywatne Marcina Gortata od lat budziło spore emocje w mediach. Pierwszym głośnym związkiem koszykarza była relacja z Anną Kociugą, która trwała od dwa tysiące dziewiątego roku i zakończyła się po czterech latach. Kolejne próby zbudowania trwałej relacji, najpierw z modelką Paulą Tumalą, a później z aktorką Alicją Bachledą-Curuś, rozstanie we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku, również nie przetrwały próby czasu. Przełom nastąpił latem dwa tysiące dziewiętnastego roku. To wtedy sportowiec oficjalnie potwierdził, że jego serce skradła Żaneta Stanisławska. Gortat nie krył, że była to miłość od pierwszego wejrzenia, która szybko przerodziła się w głębokie uczucie. Jest Polką, poznaliśmy się podczas spotkań dotyczących jednego z moich nowych pomysłów na biznes. Ambitna, przedsiębiorcza i pracowita, wiele nas łączy. Bardzo inteligentna, ma swoją pasję, tym zaimponowała mi najbardziej. Relacja między nami się rozwija i tyle w tym temacie, wyznał Marcin Gortat. Gortat i Stanisławska oczekiwali na przyjście maleństwa. Pod koniec sierpnia zeszłego roku Marcin Gortat przekazał fanom wyjątkową wiadomość. Wraz z żoną spodziewali się dziecka. Informacja ta pojawiła się w sieci w niezwykle klimatycznej formie. Sportowiec opublikował zdjęcie z plaży, na którym wewnątrz serca nakreślonego na piasku, w blasku zachodzącego słońca, ustawiono dziecięce buciki. Ten symboliczny gest był jasnym potwierdzeniem, że ich rodzina wkrótce się powiększy. Uczyniła mnie najszczęśliwszym mężczyzną na planecie. Z radością mogę powiedzieć, wkrótce zostaniemy rodzicami. Napisał po angielsku Gortat. Marcin Gortat został ojcem. Były reprezentant Polski w koszykówce podzielił się radosną nowiną w mediach społecznościowych, publikując pierwsze zdjęcie swojego syna. Jak wynika z przekazanych informacji, zarówno mama, Żaneta Stanisławska, jak i noworodek czują się dobrze. Sportowiec uczcił tę wyjątkową chwilę czarno-białą fotografią, na której widać dłonie szczęśliwych rodziców trzymające rączkę ich wyczekanego dziecka.
Z wpisu dowiadujemy się, że syn otrzymał imię po ojcu. Marcin Gortat junior już przybył, czytamy. Gratulujemy!